Pierwszego piętra wózkiem nie zjedzie. A liczyłeś kiedyś, ile jest tych schodów?
Pomóżmy chłopakowi.
Schodów jest 30.
30 schodów do wolności.
Wojtek, zróbmy dla niego składkę, proszę cię.
Dokładnie.
Paweł urodził się z przepukliną oponowo-rdzeniową i niedowładem nóg. Nigdy nie poruszał się samodzielnie.
Nic z tym nie możemy zrobić. Jest skazany na wózek.
Ale na co dzień stara się patrzeć na to z innej perspektywy.
Osoba, która była zdrowa i miała wypadek i na przykład wie, jak to jest tańczyć, jak to jest jeździć na rowerze, na motocyklu, jak to jest po prostu skakać, to ona ma gorzej, bo wie, co straciła. I po prostu brakuje mi też momentami.
Ratuje go pasja, fotografia.
Potrzebuję kontaktu z człowiekiem na żywo.
Miał już wystawę w miejskiej bibliotece.
Może niech porobi zdjęcia do fejmu.
Ta fotografia daje mu też w pewnym sensie bycie pełnosprawnym.
Pomóżmy takim ludziom. Widziałem, że był chłopak na wózku w fejmie.
On w tej fotografii jest osobą pełnosprawną. On jest takim samym artystą, takim samym fotografikiem jak wszyscy inni.
Idźmy w tym kierunku. Wojtuś. Wojtuś.
Gdyby jeszcze tę pasję mógł swobodnie realizować, ale z domu może wyjść zaledwie raz dwa w miesiącu, kiedy z Gdyni przyjeżdża jego brat.
Pokażmy serce ludziom. Zróbmy takie na przykład koszulki. Sprzedawajmy. Kurwa, jest tyle możliwości, żeby pomagać ludziom.
Ich ojciec zmarł na białaczkę szpikową, gdy Paweł miał 3 lata. Pomaga mu mama, ale ona sama też ma problemy ze zdrowiem.
W 2012 roku uległam wypadkowi, no i mam teraz zespolenie takie kości udowej.
2012.
Ma również uszkodzony nadgarstek, choruje na osteoporozę. Tymczasem Paweł razem z wózkiem waży ponad 60 kg. Nawet wyjazd z balkonu staje się wyzwaniem. Stąd ich wspólne marzenie. Zewnętrzna winda na ścianie budynku.
Robimy to?
Już jest powyżej 4 i 4,5 metra, także no nie ma możliwości zamontowania klasycznej platformy zamontowanie.
Wojtek isamu. Kurwa, moment to zbierzemy.
Jest zgoda wspólnoty. Na dobrej drodze są pozwolenia. Potrzebny będzie jeszcze projekt, no i dojazd.
To są dodatkowe koszty, oprócz tych blisko 60 tysięcy, które jest za zakup i z montażem windy.
Oboje utrzymują się z rent, żyją skromnie. Część pieniędzy dostaną z Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
Wnioskowane kwoty to są ponad 170 tysięcy, posiadamy środków tylko 110 tysięcy, także nigdy to nie jest pewność większości, że to jest dofinansowanie.
Wojtek! Kuwa! Kuwa, Wojtek!
Do tego fundusze zwracane są dopiero po sprawdzeniu dokumentów i wykonaniu prac.
Kuwa, Wojtek! Dajmy ludziom serce. Niech fame idzie w tym kierunku. Proszę was.